Podobno śmiech przyczynia się do zachowania młodości. Władczyni smoków rozkazała piratom porwać kilkoro dzieci, by nauczyły ją tego, czego smoki nie potrafią – śmiać się. Ostatnie dziecko przez pomyłkę dostarczono do krainy następnego dnia. Tu zaadoptowała je pani Pytalska, a ja nazwałem dziecko Kuba Guzik. Kiedy Kuba dorósł, nasza wyspa stała się dla niego zbyt mała, więc wyruszyliśmy w drogę. Kuba, ja i moja lokomotywa Emma.
Kuba Guzik! Guzik wolny jest jak ptak! Ha, ha, ha! Pan Guzik!
Pan Guzik.
Ahoj! W czas burzy chwyta w żagle wiatr! O, na luzie! Pan Guzik!
Nieduży.
Pan Guzik! Szturm do kwadratu!
Bój się piratów!
Oj, bo będzie źle! Księżniczko zaraz!
Smoki się czają!
Lecz odnajdę cię! Pan Guzik! <laughs>
Hej, Kuba!
Kuba Guzik! Guzik tyle przygód ma! O, pan Guzik! Nieduży! Kuba Guzik! Guzik radę sobie da! O, na luzie! Pan Guzik!
Pan Guzik.
Pan Guzik!
Przygody Kuby Guzika.
Pan Guzik!
Piękny więzień.
Gdzie, gdzie my jesteśmy, Lucku?
A, jesteśmy tam, gdzie byliśmy, Kubo. Na środku oceanu, na starej Emmie.
Myślałem, że ocean jest ciekawszym miejscem, pełnym przygód.
A widzisz, uśmiechnij się. Przed chwilą wzięliśmy prysznic, a teraz zjemy pyszne śniadanie.
Nie widać już krainy następnego dnia.
Teraz w górę!
<laughs> Moja mała księżniczka ma tyle wdzięku i uroku, co jej czcigodny ojciec, a jej śmiech jest lekki jak piórko i wesoły jak śpiew skowronka.
Nie jestem twoją księżniczką, panie ministrze, i nie ufam twoim słowom, papo. Zawsze byłeś nieszczery. Wiem, że chciałbyś zająć miejsce mego ojca i rządzić mandalą.
Ależ przysięgam na wszystko, co drogie tradycji Mandali, że jestem prawdziwie oddany twemu ojcu i marzę tylko o tym, by mu wiernie służyć.
Hm.
Jesteś dla mnie bardzo niesprawiedliwa, księżniczko Lisi.
Ten mały dzieciuch przejrzał mnie. Sprawy mogą przybrać zły obrót. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby pozbyć się tej wścibskiej księżniczki.
O, wasza znakomita wspaniałość. Zdaje się, że mam plan, który pozwoli nam pozbyć się jej na zawsze. O!
Mów, Maven T, dowódco straży.
Tak jest. Któregoś dnia podsłuchałem rozmowę dwóch żeglarzy. Mówili o piratach zwanych Dziką Trzynastką, którzy porywają dzieciaki i sprzedają je smokom.
Porywają dzieciaki? Co za wyśmienity pomysł, Maven T, ale jak sprawić, by piraci porwali Lisi?
<laughs> Zostaw to mnie. Ty, panie, weźmiesz ją tylko na spacer, daleko od pałacu.
To da się zrobić. Tak się składa, że będę eskortował księżniczkę Lisi do letniej rezydencji. Dobra robota, Maven T. Kiedy zostanę władcą, przypomnij mi, żebym cię mianował premierem.
Tak jest, wasza znakomita wspaniałość!
Nie wychodź z kabiny, Kubo! Zostań w środku!
O,
A, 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 a. O nie! Nie mamy żagla! A.
o, o nareszcie wróciłeś.
Tak, ale straciliśmy żagiel.
Och, nie!
Bądź dzielny, Kubo. Trzeba uszczelnić kabinę, bo inaczej Emma zatonie, a my razem z nią.
Lucku, źle się czuję. Muszę odetchnąć świeżym powietrzem.
Nie ma mowy, to zbyt niebezpieczne. Przydałby ci się solidny posiłek i poczułbyś się lepiej. A nasz prowiant został na zewnątrz.
O! O! Spiesz się, Lucku! Fale są coraz większe!
O, o, gdzie to jest? A, mam skrzynkę! O, o nie! Trzymaj się, Kubo, już idę!
Nie mamy nic do jedzenia, tak? Lucku, co my teraz zrobimy? Bez jedzenia umrzemy z głodu.
Najważniejsze to wypłynąć na spokojne wody.
Moja droga mała księżniczko, wszędzie cię szukałem.
Nie jestem twoją drogą księżniczką.
No cóż, księżniczko, wyglądasz ostatnio trochę blado. Powinnaś wychodzić na spacery. To nie najlepszy pomysł siedzieć przez całe lato w pałacu.
Ojciec prosił, żebym nie opuszczała pałacu, kiedy go nie ma.
A, twój ojciec, ale właśnie po to tu przyszedłem. Twój ojciec jest na statku, który w tym momencie przybija do przystani.
Naprawdę? Przecież miał wrócić dopiero za piętnaście dni. Jesteś pewien, że to on?
Jestem przekonany, bez wątpienia chciał ci zrobić niespodziankę.
Tato! Tatusiu! Puszczaj mnie!
Dobra robota, kolego. <laughs> A teraz zabierzcie stąd te smarkule. Szmaty w górę!
Ahoj, ahoj, budzimy wszędzie strach. Ahoj, ahoj, rabunek to nasz fach.
Puszczajcie mnie, wstrętni piraci!
Piratów z rana brać, nie chodzi grzecznie spać.
Jestem księżniczka Izzy! Nie poznajecie mnie!
Trzynastka to największe zło, ten numer warto Żegnaj, znać.
Puszczajcie!
księżniczko. Ahoj, ahoj. Na pomoc! Porwano księżniczkę! Nie ma jej! Zniknęła! Co za nieszczęście! O, pomocy! Pomocy!
O, świetnie. Nie mamy też masztu.
Zaraz to naprawimy. Podaj mi tylko kawałek sznurka, dobrze?
Och.
Dzięki, Kubo.
No tak, dobrze mieć maszt, ale maszt bez żagla to dla żeglarza żaden pożytek.
A zatem, przyjacielu, będziemy musieli zrobić nowy żagiel. I co, Kubo? Całkiem niezły, prawda?
Fantastyczny! Wiesz, bardzo mi się podoba, ale co to za hałas? Brzmi trochę tak jak kumkanie żaby. Czy słyszałeś kiedyś o żabie morskiej?
<laughs> To burczy mi w brzuchu. Po prostu jestem głodny. <laughs>
Patrz, co mam! Weź to, Lucku, cukierek uspokoi twoją morską żabę.
Dziękuję, ale zrobię z niego lepszy użytek. Wpadłem na pewien pomysł.
Zrobiłeś wędkę! Ojej! To był naprawdę świetny pomysł. Ja zarzucę.
Ha, ha, ha. O!
Ojej! Latające ryby! Ojej! Patrz!
Ostrożnie, Kubo, uważaj!
Mam ją! O, o, u, o, o, o.
Trzymaj się, już skaczę!
Ratunku! O, dziękuję. Uratowałeś, uratowałeś mi życie.
A co z moją wędką? Siedź tu i nie ruszaj się.
Lucek!
Masz łap! Ech.
Ale co to jest?
To są owoce morza. Nie będziemy już głodni i spragnieni. Smacznego, Kubo. A teraz sprawdźmy nasze położenie.
O,
Zdaje mi się, że coś widzę.
co to jest, Lucku?
Och, ta stara luneta stale się psuje.
To nie wina lunety. Jest gęsta mgła.
O, o, rzeczywiście. Lepiej zrzućmy żagiel, żeby zwolnić tempo. W tej okolicy mogą być rafy.
Ahoj, trzynastka to jest to!
Nigdy w życiu czegoś takiego nie słyszałem.
Ale co to jest? Statek widmo?
O, nic nie słychać. To pewnie wiatr robi sobie z nas żarty.
No tak, rzeczywiście, może nam się zdawało. O! Czy wiatr strzela kulami armatnimi?
To na pewno nie wiatr, to piraci! O rany!
O! Lucek! Nie! Lucku! Ratuj mnie! Nie mogę się utrzymać!
O, ten dzieciak będzie pięknym prezentem dla pani Miażdżący Ząb.
A! A! Puszczajcie mnie! A! Lucek! Pomocy! Ratunku! Puść mnie natychmiast! A, a, o! O, Lucku! Oj!
Wynoś się! Sio, sio!
Kto tu jest?
Nie bój się, to ja!
Kim jesteś?
Na imię mam Lisi. Jestem z Mandali.
Ja, to dla was, małe urwisy.
O! A ja jestem Kuba, Kuba Guzik, ale kim naprawdę jesteś?
Teraz to nie ma nic do rzeczy. Po prostu dziewczynką.
Ale nosisz takie dziwne ubranie i masz takie długie... To włosy?
Och, daj spokój. Nie mów, że nigdy przedtem nie widziałeś dziewczyny.
Nie! Nigdy nie widziałem.
Pani Miażdżący Ząb ucieszy się bardzo. Śmieją się, chociaż nie mają najmniejszego powodu.
O, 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 na szczęście nic mi się nie stało. Kuba! Kuba! Kuba, gdzie jesteś? A? Jeden długi i trzy krótkie. To jest trzynaście. Piracki okręt! Kuba pewnie jest na pokładzie. Muszę go uratować!
Żagle na maszt. Przygotować się. Ognia!
Musimy się stąd jakoś wydostać. Posłuchaj, jeśli uwolnimy się z więzów, to będziemy mogli zrobić jedną długą linę. Potem przywiążemy ją do kotwicy i będziemy mogli oboje wejść po tej linie na pokład. A wtedy znajdziemy szalupę ratunkową, spuścimy ją na wodę i...
Ojej, jej, Lisi, jesteśmy mocno związani, a poza tym...
Tym żelastwem przetniemy linę.
Lisi, to się nigdy nie uda.
Mówisz tak, jakbyś nie chciał uciekać. Powinniśmy sobie pomagać.
Tak, ale... Mam lęk wysokości i nie umiem pływać, więc gdybym wpadł do wody... E, myślę, że powinnaś iść sama.
<laughs> Bez ciebie nigdzie nie pójdę.
Kuba? Hej, Kuba!
O, o, mm. Lucek! Lisi, to jest mój przyjaciel Lucek. Przybyłby nas ocalić.
Mały, nic ci nie jest?
<laughs> Lucku, to jest Lisi. Jest fantastyczna. I wiesz co? Ona jest dziewczyną.
Tak, ja też to widzę. Miło mi cię poznać.
Mnie również.
Nie mamy chwili do stracenia. Słońce zaraz wzejdzie. Chcę was stąd jak najszybciej zabrać. Musielibyście piłować wiele dni, żeby przerwać te liny.
O, wspaniale!
Dziękuję.
Szybko, musimy opuścić okręt, zanim piraci się obudzą. Emma już na nas czeka, pośpieszmy się.
Emma? A kim jest ta Emma?
<laughs> Emma to lokomotywa.
Ani kroku dalej! Co się stało?
Patrzcie! Nasi więźniowie chcą uciec!
Do broni!
Szybko, schodź po linie! O! Lisi! Puść ją, łobuzie! A! O!
Kuba, uciekaj stąd! Wrócicie po mnie z wojskiem, żeby mnie uratować!
Wrócę, by cię oswobodzić, przysięgam! Muszę jednak to zrobić. O! O!
Chcą nas zatopić! Szybko, Kubo, wciągnij żagiel!
O! Ech, Lisi, miałam jej pomagać.
Będziemy płynąć tuż za piratami. Znajdziemy sposobność, żeby uratować Lisi.
Słuchajcie, kapuściane głąby, sprawy nie wyglądają dobrze. Właściwie bardzo źle. Nie mamy ani jednej kuli armatniej.
Jak bez kul armatnich mamy panować na morzu, kapitanie?
Nie traćmy nadziei, kamraci. Przysięgam na moją gwiazdę, że znajdę rozwiązanie.
Hip, hip, hurra! Niech żyje nasz kapitan!
O, biedacy, obawiam się, że mogą się srodze zawieść. Nie mam bladego pojęcia, gdzie można znaleźć jakieś kule armatnie.
O! O! Gdzie jest piracki okręt? Nigdzie go nie widać.
Och nie! Jak mogliśmy zgubić ich trop?
Cokolwiek się stanie, Lisi, znajdę cię. Przysięgam.
Uczcimy Twe urodziny, z urodzin Twych się cieszymy, dobrego zdrowia życzymy.
Dziś wcale nie są moje urodziny. Ale och tak czy owak, z radością przyjmuję wasz podarunek. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że umie się śmiać.
Możesz się nie obawiać. Słyszeliśmy jej śmiech wiele razy.
No dobrze. Dziękuję, chłopcy.
Dziękuję.
Dziękuję. A dalej?
Dziękujemy ci, pani miażdżący ząb!
W porządku. Po emocjonujących przeżyciach pewnie jesteście głodni. Co powiecie na mały poczęstunek?
Och, proszę, nie kłopocz się pani z naszego powodu. A, chciałem powiedzieć z przyjemnością. Pani miażdżący ząb.
Mm.
A, złamałem sobie ząbek!
Tak właśnie straciłam prawie wszystkie zęby. Dziwne, prawda? Ale musisz przyznać, że poza tym, że dość twarde, te ciasteczka są po prostu pyszne. Smakują wam?
Oczywiście, że tak! Czy mógłbym prosić o dokładny przepis?
Jest bardzo prosty. Bierzesz trochę gorącej smoły i mieszasz na ogniu z mąką przyprawioną trującymi kolcami jeżozwierza. Potem dodajesz parę kropli gorzkiej żółci i ziarna pieprzu do mikstury. Na koniec polewasz ciastka sokiem z polnych kwiatków. I to już wszystko.
<laughs> A czy masz dla nas jeszcze jakieś polecenia, pani miażdżący ząb?
Oczywiście, że tak. Macie znaleźć najbardziej radosne dzieci, jakie są na tej ziemi. To konieczne, bo bez nich nie nauczę się śmiać.
Niedawno znaleźliśmy małego chłopca, ale jakoś udało mu się zwiać. O, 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 o. I nic dziwnego, bo pomagała mu armia pięćdziesięciu o, walecznych żołnierzy.
Co? Pozwoliliście mu uciec? To nie dostaniecie nagrody.
A! To prawda! Nie zasłużyliśmy na złoto i kosztowności, ale błagam cię na wszystko, pani miażdżący ząb, podaruj nam trochę amunicji. Chodzi mi o te zielone kule armatnie, to znaczy twoje pyszne...
Ciasteczka?
Przepyszne ciasteczka, po prostu za nimi szalejemy, prawda, chłopcy?
Naprawdę tak lubicie moje smocze ciasteczka?
Nie tylko je lubimy, my je uwielbiamy!
Świetnie! Jeśli to sprawi wam przyjemność, załadujcie trzy skrzynki ciastek na piracki okręt.
Nie rozumiem, po co ci te ciasteczka, kapitanie? Naprawdę lubisz te ohydne gnioty?
Oczywiście, że nie, ptasi muszczku.
No to po co wieziemy aż trzy skrzynki?
Po co? Na pokład! Zaraz się przekonasz po co. To wspaniała amunicja! Jestem geniuszem! <laughs>
O, czuję się okropnie, Lucku.
Czujesz pustkę w sercu i ciężko ci oddychać.
Tak. Skąd to wiesz?
Ponieważ wiem, co ci dolega.
O, co mi jest?
Zakochałeś się.
To coś poważnego?
Ha, <laughs> Nie. Żeby się wyleczyć, musisz znaleźć Lisi.
Ale świat jest taki wielki. Czy ja ją kiedyś znajdę?
Nie załamuj się. Odwaga, wytrwałość i miłość mogą pokonać wszystkie przeszkody, jakie są na tym świecie. Znajdziemy ją. Nie martw się.
Wersja polska na zlecenie T V N Master Film. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Katarzyna Precix. Dźwięk Jakub Lenarczyk. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Lucyna Malec, Sławomir Pacek, Teresa Lipowska, Krystyna Kozanecka, Jan Janga Tomaszewski, Jacek Mikołajczak, Mirosław Konarowski, Arkadiusz Jakubik, Zbigniew Konopka i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak.